Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Widzicie, co przede mną jest? Browar P G cztery i Jopejskie. E, jedyne jopejskie e, dostępne w Polsce w browarze restauracyjnym. Mamy jopejskie z Olimpu, mm, a tutaj jopejskie lane z kranu. No i widzicie, jest oczywiście wersja butelkowa w cenie sto dziewiętnaście złotych za butelkę. I jest wersja lana, cena dziesięć złotych za pięćdziesiąt mililitrów. No i prezentuje się, czy jest wystarczająco syropowate. No zobaczcie, jakoś niespecjalnie się osadza na ściankach, nie jest to tak gęste, jakby się wydawało. A już sięgam po parametry tego piwa. Tutaj mamy beer menu. I tutaj jopejskie opisane z historią. czterdzieści cztery przecinek jeden ekstraktu, alkohol dziesięć i jeden. I już, słuchajcie, bateria się kończy, więc szybko. <laughs> Bardzo słodowy, ciemne słody i z tą nutą sosu sojowego jak najbardziej jest obecna. Bardzo taki likierowy aromat, ale cały czas mówię, to nie jest tak gęste, jakby się wydawało. Nie osadza się na ściankach i ten aromat też nie jest taki super intensywny. Biorę łyczka. Ciekawe, bo jest jednocześnie słodkie, ale ma tą paloną kontrę. Więc no nie jest to rzecz taka, która by odrzucała. Oczywiście nikt nie wypije jakichś większych pojemności jak zero przecinek trzy. pięćdziesiątka spokojnie do wypicia. Ale ono nie jest jakieś super gęste, takie właśnie e, syropowate. Po prostu wydawałoby się, że około dwadzieścia osiem ekstraktu. Czy rozczarowanie? Hmm. No raczej nie, aczkolwiek spodziewałem się czegoś bardziej właśnie gęstszego. Muszę jeszcze tutaj Marlenie zostawić. No, ciekawe piwo. No, będąc P G cztery po prostu nie mogłem nie spróbować jopejskiego. Mm. Ciekawy eksperyment. No, jopejskie chyba nigdy nie było piwem do picia i określenie pijalne tutaj zupełnie nie pasuje. Warto spróbować. Natomiast jeżeli chodzi o P G cztery, to zachwycony jestem ich pilsem. Pils naprawdę niemiecki, bardzo świeży, bardzo aromatyczny. Te motywy chmielowe, ziołowe są tutaj bardzo intensywne i dodatkowo właśnie takie kwaśnicowe, bym powiedział po czesku, czyli niefiltrowane i to daje też takie, taką fajną pełnię temu piwu. Tak więc pilsa z P G cztery <laughs> zdecydowanie polecam. Jopejski jako eksperyment. Jeżeli lubicie takie mm, słodkawe raczej piwa, warto spróbować.
No, to chyba bateria wytrzymała. Na razie.